Witajcie, Era Wodnika. Rozpoczęło się wielkie oczyszczanie i co nas czeka do roku 2030. Witajcie, kochani. Jak się ostatnio czujecie? Czy zauważyliście wybuchy gniewu, a może uczucie dezorientacji? Tak jakbyście byli zagubieni i nie wiedzieli, gdzie jesteście. Być może nawet przyłapaliście się na myśleniu, że świat wokół wydaje się dziwny i nierealny. Jeśli coś z tego brzmi znajomo, to wiedzcie, że nie jesteście sami. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego tak się dzieje i jak sobie z tym radzić. Wielu ludzi doświadcza obecnie lęku, nagłych wybuchów gniewu, które zdają się pojawiać znikąd. Możecie być w świetnym humorze, a potem nagle eksplodować. To jak stłumione emocje, frustracje i urazy, nierozwiązane problemy piętrzą się w nas, aż pewnego dnia wybuchają. To wasze ciało i dusza dają wam sygnały. Drżenie, przyspieszone bicie serca, a nawet drganie powieki. To wszystko sposoby, w jakie wasze ciało próbuje oczyścić się z nagromadzonej negatywnej energii, której duża część gromadzi się w okolicy splotu słonecznego. Jeśli ty lub ktoś inny delikatnie naciśnie ten obszar, to możesz poczuć nie tylko ból fizyczny, ale także chęć do płaczu. To jak otwarcie zaworu, aby upuścić parę. Ale dlaczego to wszystko dzieje się właśnie teraz? Żyjemy w wyjątkowym czasie planetarnej transformacji. Potężne wydarzenia energetyczne, takie jak portal bramy 8 sierpnia, superksiężyc, zaćmienia, komety i rozbłyski słoneczne wzmacniają tylko to w nas. Przewodnicy duchowi mówią, że do 2030 roku wszystko, co ukrywaliśmy w naszej nieświadomości przez wiele wcieleń, wypłynie na powierzchnię. Jest to konieczne, abyśmy mogli przyjąć więcej światła i oczyścić się. Wyobraź sobie, że dosłownie oczyszczasz swój wewnętrzny dom, aby przygotować się na coś nowego i jasnego. Do 2030 roku świadomie przetworzymy traumy i ból tego życia, a do 2032 musimy być gotowi na sceny z następnych rozdziałów.
Oznacza to, że musimy przygotować naszą energię, aby poradzić sobie z nowymi wyzwaniami i możliwościami. Co więc z tym wszystkim czynić? Kiedy poczujesz przypływ gniewu lub niepokoju, to nie spiesz się z obwinianiem innych. Zatrzymaj się i spójrz w głąb siebie. Zapytaj, która część mnie teraz cierpi. Pamiętaj, że ty i ja wybraliśmy przybycie tutaj w tym czasie, aby przeżyć to doświadczenie. Ważne jest, aby przestać marnować energię na plotki, głupie kłótnie i osądzanie innych. Skieruj swoją uwagę do wewnątrz. Bądź uważny na swoje myśli i słowa. Skup się na sobie, a nie na życiu innych. Zadaj sobie pytanie, jak reagujesz, gdy ktoś kwestionuje twoje przekonania? Czy to w duchowości, sporcie, czy też polityce? Czy wpadasz w złość i bunt, czy też zachowujesz szacunek? Twoja reakcja wskazuje, nad czym musisz popracować. Im więcej negatywności wydzielasz, tym więcej negatywnych bytów i energii przyciągasz. Dobra wiadomość jest taka, że to wszystko dzieje się dla naszego dobra. Na ziemię spływa ogromny strumień światła. Wielcy mistrzowie przygotowują się do wcielenia, aby pomóc nam w tej przemianie. Ale aby otrzymać to światło, musimy być czystymi naczyniami. Pracujmy więc nad sobą, przygotujmy się fizycznie, emocjonalnie i duchowo. Przywołajmy anielskie energie. Prośmy o wsparcie swoich przewodników. Nie jesteśmy sami w tej podróży. Dajcie znać w komentarzach, jeśli doświadczyliście podobnych uczuć. Wspierajmy się wzajemnie. Błogostanu wam wszystkim. Była wzmianka tutaj w tekście o napadach gniewu, chyba wielokrotna. I co czynić, zajrzeć w głąb siebie. Stary film dawno temu, taki o Wszystko zostawia swój ślad, taki tytuł, kto jest niecierpliwy i czeka. Tam są napisy i oryginalny dźwięk rosyjski. Ja to mam przygotowane, ponieważ rozmowa się wywiązała z jakąś słuchaczką i przypomniał mi się ten film, ja go zaprezentuję w wersji dźwiękowej. No i zapowiem jeszcze dla miłośników Sawieliewa, że mam nie za długi, bo około 15-minutowy film, bardzo ciekawy wykład, już mam ten tekst przygotowany, coś tam nawet nagrałem, Znaki losu.
Myślę, że wielu ludzi to zainteresuje, ponieważ przygotowałem wam tę przypowieść, czy też krótką bajkę. Po napisach widać, kiedy to było publikowane, kilkanaście lat temu. Wtedy używałem takiej techniki. Trafiłem niedawno wersję taką trochę bardziej drastyczną, kiedy ktoś dostał nakaz wbijania gwoździ w drzewo w sadzie. No i nauka była taka sama. Udało mi się w tej chwili oprawić to. Dołączam wam tutaj. Pójdzie to później jeszcze osobno. Wszystko zostawia swój ślad. Żył pewnego razu pewien bardzo nieopanowany i gniewny młody człowiek.
Жил-был один очень вспыльчивый и несдержанный молодой человек.
I oto pewnego dnia jego ojciec dał mu woreczek z gwoździami i przykazał, aby każdego razu, kiedy ten nie opanuje swojego gniewu, wbijał jeden gwóźdź w słup od płotu.
И вот однажды его отец дал ему мешочек с гвоздями и наказал каждый раз, когда он не сдержит своего гнева, вбить один гвоздь в столб забора. В первый день в столбе было несколько десятков гвоздей.
Pierwszego dnia w słupie było kilkadziesiąt gwoździ. W drugim tygodniu młody człowiek nauczył się poskramiać swój gniew i z każdym dniem liczba wbijanych gwoździ zaczynała się zmniejszać.
На другой неделе он научился сдерживать свой гнев, и с каждым днем число вбиваемых в столб гвоздей стало уменьшаться.
Młodzieniec zrozumiał, że lepiej kontrolować swój temperament niż wbijać gwoździe.
Юноша понял, что легче контролировать свой темперамент, чем вбивать гвозди. Наконец пришел день, когда он ни разу не потерял самообладание.
W końcu nastał dzień, kiedy ani razu nie stracił panowania nad sobą.
Он рассказал об этом своему отцу.
Powiedział o tym swojemu ojcu, a ten rzekł, by obecnie każdego dnia, którym synowi uda się powstrzymać, wyrywał po jednym gwoździu ze słupa.
И тот сказал, что на сей раз каждый день, когда сыну удастся сдержаться, он может вытащить из столба по одному гвоздю.
Mijał czas i nastał dzień, kiedy mógł on już oświadczyć ojcu, że w słupie nie został już ani jeden gwóźdź.
Шло время, и пришел день, когда он мог сообщить отцу о том, что в столбе не осталось ни одного гвоздя.
Wtedy ojciec wziął syna za rękę i podprowadził do płotu.
Тогда отец взял сына за руку и повел к забору. Ты неплохо справился, но ты видишь, сколько в столбе дыр?
Nieźle się sprawiłeś, ale czy widzisz, ile w słupie jest dziur?
Он уже никогда не будет таким, как прежде.
On już nigdy nie będzie taki jak kiedyś.
Когда говоришь человеку что-нибудь злое, у него остается такой же шрам, как эти дыры.
Jeśli mówisz jakiemuś człowiekowi coś złego, to w nim zostaje taka sama blizna jak te dziury i nie ma znaczenia, ile razy potem powiesz przepraszam, ślad zostanie.
И неважно, сколько раз после этого переизвинишься, шрам останется.